Witam serdecznie. Dziś inspiracją do stworzenia tego zestawu była nowa kolekcja papierów firmy Stameria, seria z takimi dziecięcymi twarzyczkami, właściwie ze skrzydełkami, jakieś elfiki. Wybrałam taką dosyć dużą ramkę, troszkę większą nawet jak format A cztery. Ramka z drewna, taka szeroka dosyć rama. Ramkę tą maluję farbą emalią. Właściwie zmieszałam taką turkusową z białą, gdyż no nie znalazłam odpowiedniej. I ramka na niebiesko, natomiast tło, na które będę główny element obrazka naklejała, maluję na biało. Po wyschnięciu następnie warstwę kleju. Przyklejamy obrazek klejem do decoupage'u. Używam tutaj akurat jeszcze z jakichś tam zapasów klej Dalla, który ostatnio jest no niestety ciężko osiągalny. A następnie wykorzystuję też z ostatniej kolekcji firmy Stameria szablon, taki miks różnych, miks mediowych wzorów, listeczki, gałązki, różne dekorki zawarte na jednym formacie A cztery. Umiejscawiam ten szablon, a następnie używam pasty strukturalnej białej firmy Cadence. Nanoszę szpatułką. Wszystkie później nadwyżki ściągamy i resztę będziemy szlifować papierem ściernym. I druga strona ramki. Też odbijam szablon, ale troszeczkę inny tutaj wzorek z drugiej części szablonu. Taki miks różnych delikatnych wzorów. Dół ramki wykorzystam właśnie tutaj nadwyżkę, która mi zostaje po odcięciu z papieru ryżowego. Będzie to jakby przedłużenie tych różyczek, które znalazły się na dole obrazka. Różyczki wycinam.
kształt ich, a następnie przyklejam do, na dole ramki. Resztę papieru na krawędziach szczyszczam gąbką ścierną i odcinam. Również ramkę szlifuję papierem ściernym, dzięki temu wyrównuję wszystkie nierówności i zabezpieczam lakierem matowym zarówno ramkę, jak i cały obrazek, twarzyczkę elfika. Nakładam tutaj dwie warstwy lakieru, tak tylko dla zabezpieczenia powierzchni. A następnie, żeby nie było tak wyrazisto białe, troszeczkę postanowiłam tu użyć farb. Jest taki zestaw farb do pięciu farb w małych opakowaniach do patynowania i właśnie nanoszę troszeczkę odcieni tego niebieskiego, ale tak bardzo dokładnie, delikatnie muskam właściwie pędzlem gąbkowym, a następnie to, co nadwyżka, jeszcze ścieram papierową serwetką. Udaje mi się to bez problemu, gdyż no była, była już ta praca zabezpieczona lakierem. Troszkę nanoszę jeszcze tutaj farby w takim kolorze właśnie ciemnej miedzi. Tak delikatnie jakby opruszam troszeczkę tą ramkę, dając jej efekt takiej troszkę starości. A następnie uzupełniam tą ramkę różyczkami i kwiatkami z foamiranu. Wcześniej sobie tutaj przygotowałam, a właściwie używam tutaj takie gotowe, wycięte listeczki. Przykładamy do płyty żelazka i właściwie listeczki nam się, można powiedzieć, od razu same formują pod wpływem gorąca, stają się tak bardziej wypukłe. Tutaj mam wycięte już takie gotowe bazy jakby do stworzenia różyczek, które również podgrzewam delikatnie, modeluję i zwijam. Zarówno z białego foamiranu, troszkę podkolorowanego na niebiesko, jak również zwijam różyczki z takiego y, mocniejszego błękitu. Jak również takie proste y, kwiatuszki.
Podgrzewam, dokładamy jakieś pręciki, lekko, lekko podkolorowuję na niebiesko i przygotowuję sobie zestaw takich właśnie różnych kwiatków, listków w kolorze biało-niebieskim, a następnie przyklejam jako uzupełnienie tej mojej takiej bardziej przestrzennej dekoracji. Dołem właśnie listki najpierw, a następnie uformowane małe różyczki. Kolejna różyczka niebieska. Staram się jakby odwzorować to tło, które było pierwotnie na papierze ryżowym. Tu z drugiego papieru ryżowego, właśnie z tej samej serii, wykorzystuję takie kółeczko, na którym jest ta sama twarz dziewczynki. Właśnie Stamperia wypuściła sześć takich papierów w postaci elfików w różnych kolorach różu, niebieskiego, fioletu, zieleni. Mamy duży papier, znaczy duży w formacie A cztery i, i mała, okrągła taka medalion możemy stworzyć. Bazę maluję na biało, a następnie przyklejam do powierzchni na kleju. Pudełeczko jest również zabezpieczone tą samą farbą emalią, co, co cała ramka. Przyklejamy do medalionu i odstawiamy do wyschnięcia. Po wyschnięciu to nadwyżki z, z brzegów szczyszczam papierem ściernym. I również na tym mini pudełeczku wykorzystuję ten sam szablon, używając też pasty strukturalnej. Szablon nakładam tak właściwie na krawędziach bardziej. Środek zostawiam wolny, właśnie gdzie będę przyklejała ten medalion. To, co nam nadwyżki zostają z pasty strukturalnej, od razu najlepiej zebrać i po wyschnięciu tak samo gąbką ścierną szczyszczam, wyrównuję powierzchnię I naklejam następnie mój medalion. Oczywiście całość lakieruję, przyklejam na kleju ekspresowym, bardzo szybko nam wiąże, po, praktycznie po pięciu minutach już jest sto procent element przyklejony. I tak oto mój zestawik nabiera końcowego wyglądu. Jeszcze jakiś mały uchwycik, żeby łatwiej się puzderko otwierało. Mini uchwycik, tutaj jeszcze troszeczkę tą fa- zestawem farb do patynowania krawędzie troszeczkę przyciemniam. Delikatnie postarzam, aby tworzyło komplet z moją wcześniej zrobioną ramką. Jeszcze jakiś mały akcent, mini kwiatuszek we włosach elfika. I z zewnątrz mamy gotowe pudełko. Tutaj tak jakby troszeczkę zostawiłam sobie na później ten środek, ale oczywiście wygodniej jest najpierw wykończyć środek. Maluję go, a następnie wykańczam spód i wieczko flokiem samoprzylepnym, który jeszcze dodatkowo przyklejam na kleju. Używam tutaj takiego dosyć wyrazistego szafiru dla podkreślenia takiego kontrastu zrobienia. Odklejamy i poprzez dociśnięcie już mamy flok gotowy. Tutaj jeszcze z beermaty postanowiłam jakieś takie malutkie detale przykleić, taka jakby kropka nad i. Mały elfik, który od środka tutaj rozjaśni nam puzderko na małe drobiazgi, drobiazgi. I jeszcze jakieś tam gałązki również wykorzystuję z beermaty jako uzupełnienie tej kompozycji na obrazku. I tak oto mój zestawik dla małej damy tak oto się prezentuje. Możemy go zarówno powiesić, jak i postawić, gdyż ramka ma taką specjalną podpórkę składaną.
I tak oto wykorzystałam ten zestaw papierów Stameria i te surowe przedmioty, mała kasetka i ramka. Wszystkie produkty, które zostały tu użyte, są dostępne w naszym sklepiku w w w kropka drewlandia kropka com kropka p l. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszamy na kolejne nasze filmy. Zapraszamy do obserwowania naszego kanału. Dziękuję za uwagę.